Zanim jeszcze przejdziemy do dzisiejszego filmu, w którym pobijemy rekord Polski i postawimy 1000 biletów na wydarzenie, żeby sprawdzić, ile skrzynek uda nam się za te 1000 biletów odblokować, to chciałbym wam powiedzieć, że mamy okazję się spotkać. Już w niedzielę 6 października odbędzie się spotkanie ze mną w Warszawie w Centrum Handlowym Arkadia, a dokładniej w sali zabaw Fikołki. Ja wiem, że brzmi to dosyć dziecinnie, ale spokojnie, nieważne ile macie lat, nieważne czy macie 8, 10, 12, 15, 18, 20 czy 30 lat, zapraszam na spotkanie ze mną każdego, bo sala zabaw Fikołki to jest tylko miejsce, w którym będziemy się spotykali, ale w trakcie tego spotkania pokażę wam, moi drodzy, jak wygląda moje studio youtubera, opowiem wam o tym, jak wygląda nagrywanie filmów, z czym się to wiąże i jaka była moja historia. Poza tym, to co jest chyba najciekawsze i najważniejsze, to turniej Brawl Stars, który również będziemy tam rozgrywali i w którym będziemy walczyli o nagrody. Link do kupienia biletów oraz dokładnego opisu całego wydarzenia jest oczywiście podany w opisie, więc jeśli chcielibyście się ze mną spotkać, jeśli jesteście z Warszawy lub okolic, albo z dalszej części Polski, ale chcielibyście na to spotkanie przyjechać, to koniecznie kliknijcie w link, który jest tam podany w opisie, zarezerwujcie sobie bilety i mam nadzieję, że w niedzielę 6 października spotkamy się w Warszawie w Centrum Handlowym Arkadia, a dokładniej w sali zabaw Fikołki. To teraz oficjalnie siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś nietypowego, coś wyjątkowego, bo będziemy, moi drodzy, pobijali rekord Polski i postawimy 1000 biletów na wydarzenie, żeby zobaczyć, ile skrzynek za 1000 biletów uda nam się zdobyć. W tym momencie, jak widzicie, w prawym górnym rogu mam 975 biletów na wydarzenie, ale spokojnie, za chwilkę oczywiście dobijemy do równego 1000, no i zobaczymy, słuchajcie, ile skrzynek uda się za to zdobyć. Sprawdzać to będziemy oczywiście w trybie walka z robotami, rozegramy sobie aż 50 meczyków po 20 biletów każdy. Zanim jednak do tego przejdziemy, to standardowo po dzisiejszym odcinku ktoś z was otrzyma ode mnie kartę Google Playa o wartości 50 zł, za którą kupicie sobie na przykład 170 gemów Brawl Stars. Żeby ją zdobyć, wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę i dobijecie tutaj powiedzmy 25 tysięcy lajków z okazji rekordu Polski w ilości wydanych biletów na wydarzenia. Po drugie, poza lajkiem zasubskrybujcie mój kanał i walniecie obok dzwoneczek. No i po trzecie, na dole napiszecie byle jaki komentarz. Wtedy będziecie mieli szansę na zdobycie darmowych gemów, a jeśli chodzi o zwycięzcę z poprzedniego filmu, to jest nim Szymek.pl z tym oto komentarzem. Zanim zaprosimy do gry moich widzów, z którymi będę, moi drodzy, te wszystkie bilety na wydarzenia wydawał, to po pierwsze musimy pozbyć się wszystkich skrzynek, tak żeby było równiutkie zero, żebyśmy nie mieli żadnej skrzynki, żeby potem na końcu odcinka można było łatwo zobaczyć, ile skrzynek udało nam się zdobyć, a po drugie musimy dobić 1000 biletów na wydarzenia. Zacznijmy sobie od szybkiego openingu, zobaczymy, czy z tych skrzynek uda się jakieś bilety na wydarzenia zdobyć. Mam nadzieję, że tak, mamy 25 skrzynek do otwarcia i zobaczymy, czy coś wypadnie. Okej, moi drodzy, wszystkie skrzynki otwarte, mamy 985 biletów, czyli nadal niestety brakuje nam 15, ale to nic, dokupimy sobie 20 biletów za 30 gemów. Okej, bilety dokupione, jak widzicie, w tym momencie mamy 1005 biletów na wydarzenia. No i czas, moi drodzy, sprawdzić, ile za to będzie skrzynek. Ale Zanim jeszcze odpalimy gierkę, to wejdę szybko do sklepu i kupimy, moi drodzy, podwajacz żetonów. Mam w tym momencie 368 gemów i za wszystkie te gemy kupimy podwajacz żetonów, bo to również pozwoli nam na zdobycie troszkę większej liczby skrzynek. Podwajacz żetonów kupiony, mamy w tym momencie 7950 podwójnych żetonów, co wydaje mi się jest całkiem sporą liczbą. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu odpalić mecz i zobaczyć, ile jakby skrzynek zdobędziemy po pierwszym meczyku. Okej, moi drodzy, mamy walkę z robotami, jak widzicie, jestem 8-bitem, mamy jeszcze Shelly i Pam. No i zobaczymy, ile czasu uda nam się wytrwać. Oczywiście na odcinku nie będę grał wszystkich 50 meczów, bo no to by trwało, to by był chyba najdłuższy film na YouTubie wtedy. Ale moi drodzy, zagram sobie jeden meczyk, czyli pierwszy meczyk zagram, zobaczymy, ile skrzynek zdobędę i zagram tutaj przed wami, przed kamerą na YouTubie ostatni mecz. Wszystkie pozostałe 48 meczów rozegram na moim live na Facebooku, bo jak pewnie wiecie, robię, słuchajcie, od jakiegoś czasu live na Facebooku i 48 meczyków rozegram tam. Tutaj rozegramy pierwszy, ostatni mecz, no i oczywiście zrobimy na YouTubie podsumowanie. Pod koniec tego filmu zobaczycie, ile po tych 50 meczach udało się zdobyć skrzynek. Póki co, jak widzicie, idzie całkiem nieźle, mamy falę czwartą, 40 sekund już żyjemy i cel na te mecze jest taki, aby wytrwać co najmniej, słuchajcie, 6 minut, a najlepiej 6 minut i 15 sekund, bo wtedy zdobędziemy maksymalną liczbę żetonów. Jak już będziemy, słuchajcie, mieli 6 minut 15 sekund, to tak naprawdę będziemy mieli już maksa, jeśli chodzi o żetony w danym meczu. Jeśli dorzucimy do tego jeszcze podwajacz żetonów, no to może być naprawdę bardzo fajna sumka żetonów po tym meczyku. Czy tak będzie? Zaraz zobaczymy. Ja stałem tutaj, kurczę, trochę źle postawiłem tą wieżyczkę. Jak widzicie, mogę postawić ją bardziej na środku, ale to nic. Myślę, że i tak ona powinna nam tutaj, słuchajcie, pomóc. No i zobaczymy, ile uda nam się wytrwać w pierwszym meczu. 5 minut 30 sekund, a my dalej 98% safe'u, bardzo ładnie idzie. Ten złoty strzelec jest już mega dobry, na niego trzeba bardzo uważać, dobra. Leci tutaj kolejny ziomek do nas, ale jak widzicie, na razie bez większych problemów. Coraz więcej tych wszystkich robotów, teraz trzeba się pilnować. Fala 27, 5 minut 45 sekund. Kłoda miał mało życia, ale na szczęście udało się uciec. 5 minut 50, no i 6 minut na spokojnie, słuchajcie, wytrzymamy. Teraz ja troszeczkę tam zepsułem sprawę. Oj, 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 sporo tych strzelców tutaj obok nas, jak widzicie. Oni ciachają do nas z każdej strony, ale 98% safe'u nadal. 6 minut, słuchajcie. Wydaje mi się, że pobijemy mój życiowy rekord, tak dalej pójdzie. Bardzo dobry trio, bardzo ładny, jak widzicie, team mamy w tym momencie. Chociaż teraz ładnie zaczęli tutaj nas cisnąć. Trzeba uważać, ja rzucam szybko, ajajaj, moją wieżyczkę. Czy będziemy porobieni? Chyba niestety może tak być. Ja zostałem pokonany. Dałem ciało, mamy 6 minut, słuchajcie, 16-17 sekund, 6 minut i 18 sekund. I jak widzicie, przegraliśmy, ale nie można powiedzieć, że to była przegrana, bo to był bardzo dobry wynik. Słuchajcie, zobaczmy, ile dostaniemy skrzynek po tym meczu. Mamy gwiezdny żeton, ale uwaga, 640 żetonów, ale z token doublerem 1280 żetonów. Czyli, moi drodzy, po jednym meczu, po 20 biletach mamy 12 skrzynek, ponad 12 skrzynek, prawie 13 skrzynka, słuchajcie, również odblokowana. No i teraz, tak jak mówię, zatrzymuję nagrywanie, idę, słuchajcie, robić live'a, który potrwa pewnie jakieś 4-5 godzin na moim Facebooku. No i za 4-5 godzin zobaczymy się na YouTubie, wy oczywiście będziecie mieli tutaj króciutkie cięcie. No i zobaczymy, ile tych skrzynek uda się zdobyć.
Okej, moi drodzy, witam was ponownie, tym razem witam was następnego dnia, mamy poniedziałek, godzinę 9:30 i wczoraj niestety nie udało mi się dograć dla was ostatniej gry. Jak widzicie, w tym momencie na moim koncie zostało 25 biletów, które zaraz sobie wydamy. Na waszych oczach rozegram ostatni mecz, w trakcie którego opowiem wam dokładnie, jak to wszystko wyglądało, jaki mieliśmy najlepszy, jaki mieliśmy najgorszy czas i ile tak naprawdę trwało wydawanie 1000 biletów. Skrzynki póki co są jeszcze zasłonięte, bo to, ile udało się zdobyć, pokażę wam po ostatnim meczu, który w tym momencie możemy sobie odpalić. Okej, jak widzicie, meczek się rozpoczął, gram tym razem z randomami i chciałbym, słuchajcie, zacząć od tego, o, jakiś kolega z gry, nawet Polak jest. Chciałbym, słuchajcie, zacząć od podziękowań dla moich widzów. Szczególne podziękowania należą się graczowi Oskitomi, który, słuchajcie, wczoraj z własnej nieprzymuszonej woli grał ze mną przez około 5 godzin. Tak właściwie to 6 godzin, słuchajcie, bo graliśmy od 19 do praktycznie pierwszej w nocy. 6 godzin zajęło wydawanie 1000 biletów na wydarzenie. Oskitomi był, słuchajcie, od samego początku do samego końca, co bardzo mu dziękuję. Oczywiście wysłałem mu kartę Google Play'a w ramach podziękowania, także mam nadzieję, że chociaż tym tutaj mogę mu podziękować. Ale chciałem też podziękować wszystkim innym, którzy, słuchajcie, grali ze mną i się w trakcie zmieniali, czyli Madek, Mikol PC i Bartek, moi drodzy. Musiałem sobie przypomnieć, jakie mieli niki. Mikol PC i Bartek, także dziękuję wam bardzo za pomoc, ale no szczególne podziękowania, tak jak mówię, należą się Oskiemu Tomiemu, który grał cały czas, 6 godzin, bite 6 godzin, słuchajcie, graliśmy niemalże bez przerwy. Ja miałem live'a na Facebooku, który trwał 4 godziny, no i tam mogliście oglądać, jak to wszystko się dzieje. Powiem wam szczerze, że nie było lekko, nie było łatwo, no dosyć nudne było wydawanie 1000 biletów na wydarzenie. Nie było to jakoś specjalnie trudne, bo ten tryb nie jest trudny. I właśnie a propos najlepszy czas, słuchajcie, jaki udało nam się uzyskać, to było 6 minut i 41 sekund, a najgorszy czas, moi drodzy, to było 5 minut i 35 sekund. Podejrzewam, że w tej grze czas może być również troszeczkę gorszy, bo gram w tym momencie z randomami, ale tak jak mówię, słuchajcie, no wydawanie 1000 biletów na wydarzenie to nie było nic przyjemnego. Łącznie, słuchajcie, wczoraj rozegraliśmy 49 meczów, w tym momencie gram ostatni 50. mecz. Każdy mecz oczywiście był za 20 biletów, czyli łącznie po tym meczu, słuchajcie, będziemy mieli wydanych 1000 biletów na wydarzenie. Ile skrzynek udało się zdobyć? Zaraz, moi drodzy, się przekonacie. Powiem wam, że jest tych skrzynek całkiem sporo, chociaż myślałem, że będzie jeszcze więcej, ale zaraz zobaczycie dokładną liczbę. Gdybyście zastanawiali się, jakim trio graliśmy, to zawsze graliśmy tak, że był 8-bit, była Pam ze Star Powerem, 8-bit oczywiście też ze Star Powerem, który powiększał obszar wieżyczki, no i do tego była Shelly. Takie było standardowe trio. Powiem wam szczerze, że bardzo fajnie się grało, naprawdę polecam ten zestaw na ten tryb, bo no tak jak słyszeliście, 6 minut 41 sekund udało się wytrzymać. Często było też tak, że czekaliśmy, słuchajcie, do 6 minut i 15 sekund, a potem już sami specjalnie się poddawaliśmy, żeby nie tracić czasu, bo nie wiem, czy wiecie, ale na RoboRumble jest tak, że jak przekroczycie 6 minut i 15 sekund, to więcej żetonów już nie dostaniecie, czyli nie ma różnicy w żetonach, ile będziecie mieli czasu, czy 6:15, czy 6:30, czy 7 minut, zawsze dostaniecie tyle samo, czyli 640 żetonów. No i właśnie, zazwyczaj, słuchajcie, dostawaliśmy 640 żetonów, na początku miałem oczywiście token doubler, więc tych żetonów było wtedy ponad 1200, czyli 12 skrzynek za jeden meczyk, ale Wahaliśmy się tak od 640 do czasami 620 i najmniej chyba dostaliśmy 580. O nie, kurde, robot mnie pokonał, słuchajcie, więc tutaj będzie pewnie problem, żeby to jeszcze jakoś utrzymać. Ból w tym momencie jest sam, ale 6 minut raczej przekroczymy na spokojnie. Tak, 6 minut przekroczone, także nie jest źle. To już jest całkiem spoczko wynik. Zaraz zobaczymy, jak to się jeszcze tutaj zakończy. Dobra, znowu mnie pokonali. Mamy 6 minut i 7-8 sekund. Czy wytrwamy do 6:15? Raczej niestety nie. Nie będzie 6:15, ale moi drodzy, czas, z jakim zakończymy, chociaż jest 6:15, nawet jest ponad, słuchajcie, 6:15. Mamy 6 minut i 17 sekund. Tyle trwał ostatni mecz. Zwróćcie uwagę, że za ten mecz otrzymaliśmy 640 żetonów. No i czas teraz pokazać wam, ile skrzynek łącznie udało mi się za 1000 biletów zdobyć. I proszę bardzo, jak widzicie, w tym momencie mamy 394 Brawl Boxy, czyli z 1000 biletów, słuchajcie, udało mi się zdobyć 394 skrzynki. Gdybym przez cały czas miał token doublery, to mielibyśmy tych skrzynek spokojnie ponad 700, bo token doublery skończyły mi się po 13 meczu. Tak to, moi drodzy, wyglądało. 394 skrzynki za 1000 biletów na wydarzenie. No i żeby je zdobyć, trzeba było grać 6 godzin. Tak więc na tym, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy ten materiał wam się spodobał. Dajcie znać, co mam zrobić z tymi skrzynkami. Czy otwierać, czy zachowywać na aktualizację. Piszcie koniecznie w komentarzach. No i dajcie znać, czy spodziewaliście się, że tyle tych skrzynek będzie, czy myśleliście może, że będzie ich więcej, albo myśleliście, że będzie mniej. Strzelcie tylko łapeczkę w górę, zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu filmów. Raz jeszcze dziękuję bardzo każdemu, kto mi w pobijaniu tego rekordu pomagał. No i tyle. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku.